To zacznijmy Q and A. Hacmin, kiedy nowa nuta? Nie mogę się doczekać, bo robisz mocne bangery. Już mówiłem, nowa nuta będzie wtedy, kiedy będzie nowa nuta, no. <clears throat> Jakub dwa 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 pyta, jaki jest twój ulubiony napój lub jaki najczęściej pijesz? Pepsi Max, czasami piję Fantę. Calvin Krożar pyta, co będzie na tysiąc subów? Czy będzie więcej vlogów, kebab z baraniną czy z kurczakiem? Drożdże czy gwoździe? Half-Life dwa czy trzy? Mint czy peppermint? Na tysiąc subskrypcji jeszcze nie jestem pewien, to muszę ustalić. Może będzie więcej vlogów. Nie mam nic do powiedzenia póki co. Kebab z kurczakiem, drożdże, Half-Life dwa, mint. Kiedy idziesz do fryzjera? A jeśli idziesz, to jak planujesz się obciąć? Póki co robię protest. Nie chcę obcinać włosów. Śliweczka pyta, czy zamierzasz kiedyś zagrać sam w jakiś horror, ale nie w Robloxie? A jak tak, to kiedy? Mam w planach zrobić film o fazmofobii. Spokojnie, Śliweczka, doczekasz się. Jaki będzie special na sto subów? Sprzątanie pokoju. Czyli do pozdrowić na sto subów będzie na odcinku sprzątanie pokoju. Tak. Hacmin, kiedy film z Lego Specter? Będzie na pewno. Kostro pyta, Windows osiem czy dziewięć? Windows dziewięćdziesiąt osiem. Czy odbanowałbyś, bo nic nie zro-, bo nie zrobiłem nic złego? Tapir, mówię ci, że ty już przegiąłeś pałę na moim Discordzie. Kawesaki, dlaczego nie grasz w Valoranta? Bo się boję, że na ciebie wpadnę. Anclew, czy mam szansę wyścignąć cię w subach? Nie, nie masz szansy. Wiesz dlaczego? Bo mam lepsze zasięgi. Kaszujat pyta, masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny, ale mam nadzieję, że kiedyś znajdę. To było tyle. Cześć.